Wow! Gdzie my jesteśmy? Co?
Nie wiem.
Co to za miejsce jest? Portal!
Nie wiem.
Czemu my nie możemy tam wejść?
Właśnie.
O co chodzi w ogóle?
Nie wiem.
Dobra, nieważne.
To do domu. Ej, patrz tam, ptaszek.
Ty tu widzisz ptaszka. No ale nieważne, ale czekaj, no to w takim razie może zniszczmy ten portal.
Patrz.
Może, kurde, ktoś zaraz przyjdzie tym portalem. Z- Zniszcz go.
No dobra.
Dobra. Ty, bo tutaj jest jakaś maszyna, co to jest? O Jezus.
Tutaj jest jakiś kręt.
Ty, włączyłem coś. Co to jest? Arctic Wolf. Arktyczny y, pies, czy tam wilk? Okej. No dobra.
Coś będzie tutaj.
Z- zobaczmy, co tam jest. Ej, tam, co tam jest? Jakaś... Czy my jesteśmy na Arktyce?
A tak.
Ty, trochę zimno mi. A tobie?
No mi bardzo.
No dobra, chodź, idziemy. Co tu jest?
Za bardzo.
Ty, co tu jest? Dobra, gdzie my jesteśmy? Ty, co to za miejsce jest w ogóle?
Ej, dobra, Mati. Nie wiem, ale Mati, ja tak dla ubezpieczenia nas biorę broń pierwszej pomocy.
Ej, ty, ale co tu jest tu? Co to jest tu?
Okej.
Co to jest?
Nie, nie wiem.
Ty, patrz!
Tutaj coś cisnę, tutaj
Uuu, otworzyło się coś.
ciskam. Czy otworzyłem nawet?
Ty, czekaj, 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 bo tu jest jakaś kamera. Ty, co to jest? Tu. Patrzaj! My jesteśmy w górach!
Co?
Dobra, nie wiem, co to jest. Ej, do czego jest ten przycisk?
Eee... O!
Eee,
Może to wyłącz.
uciekajmy lepiej stąd.
Wyłącz to może.
Szybko.
Może to...
Uciekajmy.
O, jakiś automat.
Automat. Mogę sobie wziąć Pepsi.
Nie, nie działa. Hmm, dobra. O, coś idzie.
Picie!
Nareszcie możemy się czegoś napić. Jak smakuje picie kola na Arktyce? Ble. Fu, niedobra jest, ty. To smakuje dziwnie. Co nie?
Zobaczmy.
Ja...
No, zobaczmy jeszcze jedno. A i ta była w sumie dobra.
Dobra, idziemy. Co tu jest tu? Storage, czyli magazyn. Patrz. Co ty zrobiłeś? Ty, dziwne to było. Dobra, idziemy. Co to jest to? Patrz, jakaś serwerownia. Ty! Bo przecież my mamy serwer w Minecrafcie. Może to tutaj gdzieś.
Ej, no właśnie.
Nie, nigdzie nie ma.
Aha.
Nigdzie nie ma.
Wiem, dlaczego już nie działają. Ternosy są w ten, w Afryce.
Idziemy już. Co to jest za miejsce?
To jest.
Wow. Ale maszyny, ty.
Łączę.
Tego się chyba nie da włączyć. Idę.
Że wszystko nic.
Ja stąd idę, to jest dziwne jakieś. Ty! Chyba już wiem, gdzie musimy się dostać. Ale masz te, masz te dynamity?
Dobra, jest git. Dynamity.
Co?
Idź. Ja się ja ustawię.
Ty, ale w ogóle coś tu jest. Ty w ogóle wiesz, co tu jest? No przecież tak od razu ten? Może tam się spróbujemy jakoś dostać inaczej.
Nie.
Co? Dobra, idę.
Tak, więc...
Okej, gdzie to jest teraz? Eee... Co się stało? O Boże. Co się stało? Co się z tobą stało? Przynajmniej wejście jest otwarte, ale... O Boże święty. Co się z tobą stało? Jezus, muszę się... Tam jest szpital. Szybko, szybko, szybko. O Boże święty. Co jest z tobą nie tak? Te dynamity ci coś zmieniły. Chyba wziąłeś jakieś dziwne dynamity. Dobra, idziemy. Jest tu jakieś łóżko? Jest coś. A tu co jest? O nie. Sala operacyjna, dobra. Ech, muszę cię tam włożyć. Dobra. Braciszku, uratuję cię. Nie patrz na to. O Jezu, promieniuje się. Co się stało? Żyjesz! Chyba.
Żyję!
Boże. Święty, udało się.
Co się ze mną stało?
Nie wiem, zmroziłeś się.
Bo widziałem, widziałem, jak mnie przenosisz moje ciało. I mówiłem sobie w duchu, Kurde, Dawid, wstawaj, wstawaj.
Jezus Maria. Co się stało?
I nagle wstałem.
Cholera, dziwne. No dobra.
Dobra, idźmy zobaczyć, co jest w tym, tym.
Ty, bo coś tu to są jakieś drzwi.
Tam.
Dobra, co się stało? Już, e, musimy, musimy tu wejść.
No chodź.
O Boże, co tu się... Czemu to jest C S?
Nie wiem.
X D.
Mogę sobie... Dlaczego tu jest krew?
Ty, ale to jest jakiś palec. Ty, zadziałało. U, dziwne. Okej, daję on. Trzeba wszystko powłączać. Dobra, wszystko włączyłem.
Poklikajmy jeszcze troszkę może. Odejdź.
To ty sobie poklikaj, a ja tutaj zwiedzę wreszcie te pokoje. Vivi Bonar jakiś. O, ma tutaj remont jakiś Christ. Tu jest coś. Ej, tu są łazienki, ty. Tu jest jaka? Dla dziew-, dla, dla chłopaków, a tu nie wchodzę. Wolę nie. Roy Sandra jakaś, dobra. Tutaj tu już byliśmy. Można tutaj zam-, o! Yy... Ty, patrz, to jest jakaś stołówka chyba. Tak, stołówka. Jadalnia jakaś. Ty, pa. Ty, sprawdź, czy jest pieniądze.
Daj jedzenie.
Spra- pieniądze, bierzemy pieniądze. Zabrałeś do tego bagażu?
Tak.
Dobra, idziemy. Uuu, ty, fajna kuchnia.
No. Zjadłbym coś w sumie.
Nie mamy już.
O, patrz, nawet woda jest.
Gdzie jest woda? O! Ty, fajnie. No.
Zmarnujmy im wodę.
Nie ma co. Dobra. Chodźmy stąd. Idziemy dalej. Ty, ale tutaj coś widziałem jeszcze. Ty, tu jest jakaś wentylacja. Tutaj. Patrzaj. Braciszku, tutaj za tobą jestem. Patrz.
O kurde, wchodzimy teraz.
Ale chyba się już nie wyjdzie stamtąd.
Wyjdę. Zobaczysz, to ja może idę sprawdzić, co?
No to ja idę, czekaj.
Odejdź. Nie, ja idę.
A! A!
Au. Mam pomysł, umiem to zepsuć. Patrz to.
A! Przeleciałem przez to. Spróbuję ci to otworzyć. A, dobra, otworzyłem ci to. Przejdź. O, dobra. Gdzie my jesteśmy? Tu się nie da wejść. Chyba tu nic nie ma. Ej, zostawmy tutaj bombę. Zostawmy tutaj bombę, żeby... Y...
Okej, to ja może zostawię, co?
Dobra, a ja idę już. Dobra, idziemy. W ogóle tam jeszcze coś jest. Ty, tam jest znowu zabarykadowane coś. Matko Boska Świętokrzyska!
Mogę to... Ja chcę tam wejść.
No chyba żartujesz.
To może ja to wysadzę.
Jest co, może ja zamknę te drzwi. Co tu jest? Tu są... Ej, patrz, otworzyłeś coś!
Oh my god.
Co?
Otworzyłeś coś tutaj.
A, to tutaj.
Arctic Wolf, czyli arktyczny pies, znaczy wilk. Tu jest jakiś zegar. Która godzina?
E, trzynasta.
No nieważne, chodźmy stąd. Idziemy. Dobra, idziemy stąd, bo to nie ma sensu w ogóle.
Zeszłem gdzieś na dół.
Co to za miejsce? Ty, tam jest jakaś dźwignia. Ej, da się to otworzyć? Ej, nie da się. Nie da się tego otworzyć. Okej, ja otwieram dźwignię. E, co się stało?
Otworzyłeś drzwi!
Dobra, storage jakiś. To to jest to.
A co to jest?
Okej, ja to otwieram chyba. Jesteś gotowy na to?
Dobra, to ja się... Czekaj, nie jestem gotowy. Teraz już jestem.
Kto to jest?
Co to jest?
Kim ty jesteś? Zabij go!
Nie? O, jednak chyba nie lubi. Portal, portal!
Portal. Dobra, chyba musimy wejść. Yy...
Ale czekaj, może jeszcze coś będzie tutaj u góry.
Coś tu jest? Jakieś przełączniki. No dobra. To, to co? No to biegniemy, co nie? Chyba trzeba biec.
No.
Biegnij.
Trzy, dwa, jeden.
Zniknął. No dobra. Yy, nie wiem, czy on podłożył te bomby, ale jeśli tak, to teraz powinny wybuchać. E, chyba coś słyszę. O cholera. Dobra, biegnę. Trzy, dwa, jeden, cholera jasna! W naszym świecie kiepskie sprawy, marne życie i zapasy. Choć chcesz tutaj dobrze żyć, nie ma dnia bez ostrej impry. Choć zasłony zasłonięte, spokój tutaj to niełatwe. W uszach dzwoni jak w kościele, stara z dołu wali w placki rapapa, rapapa. To jest właśnie nasz świat. Rapapa, rapapa, nasz świat to dziwny świat.
Hałasy są tu po uszy, wszystko drga i się wywraca. Nie wiem, co mam o tym myśleć, ale nie jest tu normalnie. Nienormalne są pomysły, wszystko fruwa, gacie, dżinsy. Reszta płynie z wodą z kibla, a potem wpada do Wisły. Rapapa, rapapa, to jest właśnie nasz świat. Rapapa, rapapa, nasz świat to dziwny świat. Wow!